Niech kmieci chłop jeden z drugim nie zapomni, kto tu rządzi i kto komu prawa nadawał. Ja nie od stanowienia prawa, tylko od jego przestrzegania jestem. Jak kto je łamie, to i ja jego złamać mogę. Nie z własnej woli, jeno z nadania i obowiązku. Dobrze, że im Łokietek o tym przypomniał. Dobrze, bo może do opamiętania przyjdą. Bo się bezchłowie jakieś w mieście dziać zaczęło. Teraz nadania wznowione, to i sprawa jasna będzie. Kto rządzi, a kto słuchać powinien.
Poznań w okresie staropolskim był prywatnym miastem, najpierw książęcym, a potem królewskim. Władca też decydował o ustroju tu panującym, o przywilejach, ale też mógł karać mieszczan i nakładać sankcje. Miał też prawo ustosunkować się do realiów życia w mieście. dwudziestego szóstego lutego tysiąc dwieście dziewięćdziesiątego ósmego roku książę Władysław Łokietek potwierdził przywilej lokacyjny Poznania z tysiąc dwieście pięćdziesiątego trzeciego roku. Dodajmy, że oryginał tego dokumentu nie zachował się do naszych czasów. dwudziestego szóstego lutego tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku urodził się Jan Sajdak, filolog klasyczny, profesor Uniwersytetu Poznańskiego. Studia kończył w Krakowie, potem przebywał w Wiedniu, Bazylei, Paryżu, Londynie i Oksfordzie. Z Poznaniem związał się w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, potem był rektorem uniwersytetu. Po wojnie pełnił funkcję dziekana Wydziału Humanistycznego tejże uczelni i kierownika Katedry Filologii Klasycznej. Krótko przed wybuchem drugiej wojny światowej ogromny rozgłos zyskała książka Ziemia gromadzi prochy, przedstawiająca losy polskiej ludności na Pomorzu Zachodnim i Gdańskim. Autorem książki był Józef Kisielewski, młody pisarz i publicysta, urodzony dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćset piątego roku. Z Poznaniem związał się dopiero po studiach i od razu dał się poznać jako utalentowany dziennikarz wyspecjalizowany w badaniu polskości ziem zaboru pruskiego.
Profesor Adam Wrzosek do Poznania przybył wiosną tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Był organizatorem i pierwszym dziekanem Wydziału Lekarskiego nowo utworzonego w Poznaniu Uniwersytetu. Specjalizował się w antropologii oraz historii i filozofii medycyny. Spod jego pióra wyszło wiele prac poświęconych wybitnym lekarzom polskim, między innymi najdokładniejsza biografia doktora Karola Marcinkowskiego. dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w Poznaniu zmarł Stefan Brzeziński. Urodził się w rodzinie robotniczej, uzyskał podstawowe wykształcenie. Mimo to był prezesem Stronnictwa Pracy, także wojewodą poznańskim i dwukrotnie posłem na Sejm. Potem pracował jako wicedyrektor Państwowego Instytutu Naukowego Leczniczych Surowców Roślin w Poznaniu. Trzy lata później zmienił to stanowisko na prezesurę w Poznańskich Zakładach Terenowych Przemysłu Materiałów Budowlanych, którą sprawował aż do śmierci.